Mamo, powiedz mi jedno. Dlaczego my o siódmej rano wyciągamy rzeczy z wózka?
Bo rano to się robi, a nie myśli. Myślenie jest po obiedzie.
Rower. Jakim cudem schowałeś go w wózku?
No normalnie, zmieścił się.
Dlaczego pług jest czystszy niż rower?
Bo pług pracuje, a rower się wozi. Jak ty.
To do ciapka tak.
A do czego? Do Poloneza.
No cześć, Helciu, co się stało, że wróciłaś tutaj?
A, a szkoda mówić, powódź przyszła i zmiotła wszystko.
Przykro mi bardzo z tej sytuacji, ale dobra, masz chwilę. Albo Stacha.
Zależy. Na kawę czy na robotę?
Na robotę, ale tako, delikatną.
To znaczy najgorszą.
Trzeba układać małe kosteczki. Ciugi. Ja bym prasował.
A kto prasę ma?
No, Antoni, ojciec Stefana.
A kto ma prasować?
Stefan.
O nie.
Pamiętacie, jak do was listy pisałem? Jak bronował sześćdziesiątko. Na piątce. A potem Maniuś naprawi. Au sześć miesięcy. Ciągnik miał dłuższe leczenie niż ja urlop. Dlatego proszę. Ty, Helcia, albo Stachu. Układanie kostek. Stefan niech nawet nie dotyka. To jak? Pomożecie?
Pomożemy.
Pomożemy.
Dobra, ja idę do ciapka, a ty Maki idziesz do zboża rozładowywania. Raz, dwa. Bo jak ono tak stoi, to mnie patrzeniem obraża.
Ja mam w domu książkę techniczną od C trzysta trzydzieści. Mogę przynieść, jak chcecie.
Ale ja mam C trzysta dwadzieścia osiem.
E, jakoś tam dopasujesz. Na wsi się zawsze dopasowuje.
To ja Wackowi pomogę. Szybciej będzie. A Florek gdzie?
W szynkonie. Ktoś musi pilnować, żeby kiełbasa sama nie uciekła.
No tak, odpowiedzialna robota.
No. To prasujemy to pole.
Ja. Ty wysiadasz, ja prasuję.
Nie ma takiej opcji. Bo ojciec zrobił licznik kosteczek.
Licznik, czego?
Kosteczek. Jedna kosteczka dwadzieścia groszy.
Ile? Ciebie pogrzało.
Nowoczesność, Wacek. Zachód tak robi.
Jaki zachód? Tu Szpakowo, nie zachód.
Prasowanie to się na godziny liczy, a nie na okruszki.
Ale licznik kręci się sam. Ja tylko siedzę.
No właśnie, ty chcesz siedzieć, a kasa ma iść.
Maszyna pracuje, ja pilnuję.
Pilnujesz, żeby się nie napracować.
Stefan, co ty tu odstawiasz?
No, interes robię.
Jaki interes? Stałego klienta chcesz mi odebrać. I jeszcze gówno pieniędzy z tego będzie.
No i wreszcie ktoś normalny.
Słuchajcie, za godzinę prasowania pięćset złotych. Ale jak Wacek stały klient, to czterysta.
Tato. A licznik?
Licznik to sobie do zegarka przyczep. Ja prasuję.
No pięknie. Stefan, ile ludzi oskubałeś?
Ja.
Do mięcia byłeś, potem naprzeciwko mięcia, a teraz do Waćka.
Tylko u Mięcia byłem.
Ja cię uczę pracować, a ty licznik wymyślasz.
Prasujcie to pole, bo chmury idą jak podatki.
Jak, jak prasa zepsuta.
To ją napraw, nie stój jak słup graniczny.
Ja tu z synem mam wojnę, a ty mi naprawiaj krzyczysz. Ty nawet nie oddychaj za głośno, bo jeszcze coś się urwie. No rusz się, złomie. Nie kompromituj mnie przed rodziną.
Nie, nie rób mi tego teraz. Ty, ty nie stój. No pięknie. Zagrzebał się jak Grek po weselu.
Mówiłam, jak chlusło deszcz w pole, to ono zrobiło mokre, a on wjeżdża.
To nie zakopany, to osiedlony.
Jakbyś go jeszcze podlał, to by zakwitł.
A mówiłem, że się da.
Ty się nie odzywaj, bo cię tu też zakopię.
Jedno pole, jeden pasek, jeden ciapek i koniec świata.
Na wsi jak nie pada, to źle. Jak pada, to jeszcze gorzej.
Jedna przyczepa pusta. Druga jeszcze czeka. O nie. Pada.
To żeś wykrakał. Weź zakryj plandeką i chodź tutaj z Bartkiem.
Dobra, plandeką przykryliśmy.
Zboże suche, to podstawa państwa.
Ja się boję o słomę. Jak zmoknie, to potem gnije jak polityka.
U nas to wszystko gnije równo.
Na górze pomagałem zsypywać. Ale bez dmuchawy to dramat.
Nie macie.
Od roku robimy tylko na dmuchawie. Człowiek zapomniał, że ręce też ma.
Ręce to jeszcze pół biedy. Gorzej jak plecy pamiętają.
Jak to długo popada, to słoma będzie jak zgnilizna. Ojciec mnie zabije.
Spokojnie. Najpierw ja skończę ciapka. Potem będziemy ratować resztę świata. No, jeszcze trochę i on zacznie żyć.
No pięknie, Galeria Sztuki Nowoczesnej. Ruski kombajn zrobił klocki, a polski syn nie potrafił ich wczoraj ruszyć. Henryk, ty to tylko kosisz na zarobek, a słoma to ci sama ma do stodoły pójść. Wczoraj było sucho, dzisiaj mokre, a ja jestem sam jak palec w rękawicy. Kiedyś to się zbierało od razu. Człowiek się nie zastanawiał, czy się opłaca, tylko czy plecy wytrzymają. Popatrz na to, kupa jak po mamucie. Henryk by tylko liczył. Tu zarobek, tam zarobek, a ojciec niech sobie siłownię na polu robi. Jak wróci, to mu pokażę te kupy. Niech zobaczy, co zostaje pod interesie.
No, pięknie. Szklarnia jak po nalocie. Za wojny, jak byłem dzieciakiem, to naloty były, ale szkło się jeszcze trzymało. A teraz? Deszcz popadał i po wszystkim. Człowiek przeżył Niemca, a nie przeżyje pogody.
Słyszałem cię z pola. Myślałem, że odbiło do cholery.
Z życiem się kłócę. A powiedz mi, widziałeś biały polonez?
Widziałem. Jak z filmu.
Pierwszy raz coś takiego na wsi widzę. Zadbany, biały. U nas to ludzi na takie nie stać.
Antek mówił, że jacyś przyjechali z Dolnego Śląska. Z powodzi.
No widzisz, ludzie po przejściach.
Albo to oni ten deszcz przywieźli.
Maniusz, bez przesady.
Ja swoje wiem. Przyjechali i od razu leje.
Ale nie tak podejrzanie. To porządni ludzie pewnie. Zniszczeni, szukają miejsca.
Każdy coś mówi. Ja patrzę na niebo.
Oj, Maniusz, jakby myślenie było pogodą, to byś miał suszę.
Zobaczymy. Wieś wszystko sprawdzi.
Oby tylko nie sprawdzała młotkiem.